Witajcie, 16 marca, niedziela, jest 9:50, przyjechałem do gołębi. Był w nocy spory mrozek, do minus 5-6. Teraz świeci już piękne słońce. Ale zobaczcie, tam gdzie jest jeszcze cień na trawie, jaki był mróz w nocy. Ziemia zamarznięta, biała. Tutaj kawałek jeszcze jest w cieniu pod gołębnikiem. To jest normalnie twarda ziemia. Lód, trawa zamarznięta. Dobra, dam im na start trochę karmy. To jest karma lotowa firmy Zenek. Polana olejem z oregano, no i zioła są dodane. Moja mieszanka ziół, sam sobie robię. Ze zwykłych ziół z marketu kupuję kurkumę, imbir, takie rzeczy. Oregano. Tutaj już ptaszki od rana, od 7 rano mają otwarte. Wychodzą. Te czerwone ciągle chcą gdzieś polecieć. Ale nigdzie nie polecicie, jesteście moim rozpłodem. Zrozumiano? Żartuję. Chciałem je w tym roku wypuścić. Myślałem, że nachowam po nich sporo młodych na wiosnę, ale nawet ani razu jajek jeszcze nie zniosły, więc pewnie to lato przesiedzą jeszcze w rozpłodzie na strychu. Może na jesieni spróbuję, zobaczę. Dobra, drzwi im zamknąłem zimowe wczoraj, bo wiedziałem, że będzie spory mróz, a jest kilka takich młodych tygodniowych, na których już stare przestają siedzieć powolutku. Szczególnie boję się o tą moją patologię, która nie siedzi na młodych po tygodniu. Chociaż teraz samica, widzę, chyba karmi. Dobra. Dajcie mi chwilę. Nasypię im trochę jedzenia i zobaczymy, jak to będzie szło. Dostały jedzonko. Ja trochę obczyściłem półki tam, gdzie były młode. Gniazda tam były zabrudzone, więc obczyściłem im te młode. W ciągu tygodnia 3 parki, gdzie czyściłem, powinny wyjść. Dostały świeże miseczki młode pod tyłeczek. Dobra, teraz sobie jedzą. Wystraszyły się trochę, bo tutaj sprzątałem, ale już powolutku wraca życie do normy. Część jest na wolierze. Zaraz sobie będą wchodzić i jeść. Tutaj samiec siwy gania tą białą na jajka. Przez noc kolejne 3 pary zniosły po jednym jajeczku. Już nawet nie wiem, ile tych jajek jest, ale dużo. Mam nadzieję, że te zniosą dziś. To im podłożę jajka od pary białych pewnie. <clears throat> No bo oczywiście po siwym i po białej nie będę młodych trzymał. Łaciate mnie nie interesują. Chociaż ta biała, jak wiecie, jest po płowym i po białej. Więc pewnie wychodziłyby jakieś kalniate, płowe albo czerwone. Albo siwe, no, różnie może być. Natomiast na razie takich mieszanek nie chcę. Lubię czysto białe gołąbki, denerwuje mnie, jak mają jakieś plamki. Te czerwone też gonią się na jajka. Myślę, że około środy powinny mieć kolejne. Ja im zabrałem jajka w tamtą środę rano, podłożyłem pod płowego, więc mam nadzieję, że w ciągu 2-3 dni jajka zniosą. Jeżeli by tak się stało, to by było idealnie podłożyć pod tego siwego i tą białą pewnie. Może w tym samym czasie zniosą, ale zobaczymy, jak to będzie. Przyznam, że denerwują mnie te siwe i grochowe. Chętnie bym się ich pozbył, ale może same się pozbędą w czasie treningów. W tamtym roku one bardzo późno wyszły, więc tych kolorowych, siwych, grochowych nie trenowałem. Jedynym trenowanym kolorowym była szymelka tak naprawdę stąd w tamtym roku. Te siwe są po starych gołębiach taty jeszcze, który tutaj miał. To są ich potomkowie. Zawsze twierdził, że były super mądre te jego gołąbki, chociaż nigdy dalej ich nie wypuszczał. No ale zobaczymy, mam nadzieję, że są mądre i nie zginą. A jak zginą, to też nie będę po nich płakał. Ale widzę, że ten siwy ostro tą białą gania. Mają gniazdo, więc myślę, że dziś, jutro to maks jak zniosą. Tu wam pokażę. Tutaj ta biała, co tam ucieka do gniazda, walnęła się, wystraszyła i walnęła tutaj w ścianę, jak wylatywała. I widzę, że coś farfoczle, ale może jej przejdzie, zbiła sobie pewnie. Bo nie trafiła w okienko i walnęła w ścianę. Wystraszyła się bidulka. Ale myślę, że będzie ok. To wam chciałem pokazać taki mały ewenement u mnie. Pamiętacie, jak wam mówiłem, że znalazłem jedno jajko na ziemi? Nie wiedziałem czyje, no ale mówię podłożę, bo akurat było gdzie. I tutaj wyszedł młody płowy. Nie mam żadnego płowego, więc już wiem, po czym to jajko było. Na 100% było po czerwonym i po siwej. No bo innej możliwości nie ma tak naprawdę. Mogło być jeszcze po szymelce i po groszku, no ale wątpię, że wtedy by wyszedł płowy po nich. Więc na 99% to jest po tamtej parze, w rogu siedzi samiec czerwony i siwa na jajkach podłożony. Nie zamierzałem po nich młodych trzymać, no ale jak jest, no przecież go nie zabiję, nie? Tak samo jak te tutaj łaciate białe. Jak już są, to już się wychowają i to od nich zależy, czy zostaną, czy nie. Jak będą mądre, to zostaną, trudno.
Albo komuś oddam, jak ktoś będzie chciał. Zobaczę. Te białe łaciate. Nie zależy mi na nich. <clears throat> Dobra, niech one sobie jedzą, a ja idę przynieść im świeżą wodę. Bo nie miały wody, jak przyjechałem. Tu jest mój jedyny kolorowy czempion, który zaliczył stówkę, czyli przybłęda bez obrączki Szymelka. Przyleciała w tamtym roku koło maja, jako piszczaczek, nie wiem skąd. Nocowała na dachu chyba 2 dni, później weszła i tak została. Nawet chyba po tygodniu chciałem się jej pozbyć, już wam opowiadałem kiedyś. I tak po tygodniu jak przyleciała, wywiozłem ją do Warszawy na 30 km. Była burza, straszna pogoda. Przyjeżdżam wieczorem, ona jest. Więc mówię, jak już wróciłaś jako piszczaczek 30 km, nie wychowując się tutaj, to zostaniesz. No i tak została. W tamtym roku miałem same białe, 3 czerwone i tą szymelkę. I tylko ona została z 5 kolorowych. Czyli czerwone wszystkie zniknęły, moja szymelka zniknęła, nie wróciła z 50 km. A ta się ostała i tak została. Jest w parze z groszkiem i teraz właśnie chowa tego płowego młodego i białego. Ma podłożone jajka. Miała podłożone jajka. Dobra, wchodzić do gołębnika, bo jest świeże jedzonko. Tutaj mój młody z tego roku czerwony. Same młode zostały praktycznie. Tutaj drugi biały, trzeci biały młodziak. Tam na końcu też kolejny, o, młodziaczek. Ten czerwony ciekawy ma kolorek. Jakby nie miał tej plamki na głowie, byłby ładniejszy, ale trudno. No, czerwony. Idź jeść. Ty też, Gargamelu. Same młode. No, wchodzimy. Wchodzimy do gołębnika. Raz, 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 raz. Nie bać się, wchodzimy. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Ty też. Jeszcze jeden został. No. Tak. Do gołębnika. Do gołębnika. Raz, raz, raz. Dobra. Wszystkie już sobie wyszły. Niech sobie jedzą, chociaż wiem, że nie lubią takiej karmy namoczonej ziołami. Ale muszą co tydzień sobie zjeść porcję. Coś tu słabo mi przez te kraty. O. Dobra, a ja idę po wodę. Dogram wam jeszcze efekt mojego sprzątania. To są 3 gniazda wysprzątane po młodych. Kupa słomy, no ale też nasrakane było ostro. Aż po sufit siedziały. Teraz mają czysto, czyste miseczki.
A dzisiaj dam im do wody Candivet na grzyba. Ostatnie 3 dni były deszczowe, mokre. Wilgoć jest, jak wiadomo, u mnie w gołębniku jest murowany, nie ma tam posadzki, jest goła ziemia, więc czasami nie jest tam zbyt sucho. Znaczy wilgoci nie ma, ziemia jest sucha także, no ale na wszelki wypadek taka pogoda była dziwna. Dam im Candivet na grzyba. Podaje się 2 ml na litr. Ja mam tutaj pojnik 7-litrowy, leję pełniutki po brzeg na 3 dni. Tu jest końcówka, bo już mi się kończył. 20 ml, powinienem dać około 15, no ale już wlałem więcej, bo to już koniec, więcej nie mam. Dobra. Tu mam przygotowaną wodę odstaną. Zawsze takie dwa wielkie wiadra sobie nalewam wody i czekają. Wypłuczę tą butelkę jeszcze, bo już tutaj nic nie ma. Będę musiał kupić nowy Candivet. Tak raz na miesiąc, jak jest deszczowa pogoda, podaję na 3 dni. Nie zaszkodzi, nie wiem czy pomaga, ale mam taką nadzieję. Dobra, teraz naleję do pojnika, muszę się na chwilę rozłączyć. Dobra, nalane po brzeg, wchodzi więcej niż 7 litrów łącznie, jak leję do końca, więc będzie ok. Zamykam, zanoszę. Jest tak piękna pogoda, takie słoneczko, że przygotuję im za chwilę kąpiel. Naszykowałem wodę do kąpieli. No, jakieś pół wiaderka, jeden czajnik ciepłej, do tego amol i sporo octu jabłkowego. Jeszcze czekam chwilkę, aż tutaj cień się schowa i słoneczko wyjdzie na wolierę, bo dopiero w połowie jest woliera oświetlona. Tutaj jest cieplutko na słoneczku, ale tak, woda naszykowana do kąpieli. One sobie teraz jedzą około pół kilograma karmy z ziołami, niech to wyjedzą i przed odjazdem dostaną na 3 dni. Musi im do środy to starczyć. Wiadro 5-litrowe mieszanki lotowej. Do tego dodaję trochę konopi. No i trochę rzepaku swojego. A zapasowo do tego karmnika zasypowego daję około pół wiaderka, pół pszenicy, pół kukurydzy. To jest taki zapas awaryjny. One tego nie jedzą po prawo, dopiero jak im się skończy mieszanka, to tak naprawdę interesują się tym karmnikiem i wtedy mam pewność, że im nie zabraknie jedzenia w razie czego. Ale jak sypię taki zapas, to jest około, nie wiem, 2-3 kilo, 2,5 kilo chyba.
To im to starcza na tydzień, bo jak przyjeżdżam w środę rano przed pracą, to uzupełniam tylko takie wiaderko mieszanki i w sobotę rano już nie ma niczego, ani zapasu, ani mieszanki, którą dałem w środę. Więc to są idealne proporcje dla nich. Oczywiście one jedzą coraz więcej, bo jest coraz ich więcej. Kolejne młode się rodzą, klują. No i już nie wiem, ile teraz tego jest, ale myślę, że koło 50 może być już dorosłych, które latają, jak nie więcej. Muszę policzyć kiedyś. Tu sobie piję na słoneczku cappuccino. Herbata jeszcze z domu, z Warszawy. W kubku już mi się kończy. Zrobiłem sobie kawkę. Jeszcze chwilę posiedzę, dam im wodę i będę jechał do domu na obiadek. Właśnie im dałem wodę do kąpieli. Nie minęło 2 sekundy, od razu zleciały. No już chyba 2 tygodnie nie były kąpane. Tydzień temu nie miały kąpieli. Albo miały, już nie pamiętam. Ale raz na tydzień one zawsze chętnie się kąpią. Jak kiedyś podawałem częściej, na przykład co drugi dzień, to niechętnie się kąpały. Jak ludzie, czasami się nie chce. Więc raz na tydzień myślę, że dla nich jest ok. Wtedy wszystkie z przyjemnością zażywają kąpieli. Pomimo tego, że był bardzo duży mróz, no duży, no minus 5-6 w nocy, to teraz jest 10 może, a jest tak ciepło na słońcu, jakby było za 20 stopni. Przynajmniej odczuwalna temperatura. Kąpu, kąpu. Idealnie, wykąpią się i cały dzień będą miały na schnięcie. Jeszcze nie wszystkie wiedzą, że jest woda do kąpieli, więc po kolei będą wyskakiwać. Widzę, że jeszcze jedna biała para się goni na jajka. Ale to jest chyba ta z miski. Po lewej stronie pierwszej. No i ten siwy gania tą białą nieszczęsną. Nie daje jeść ani kąpać się.
Dobra, dzięki za oglądalność, dzięki za kolejne suby. Tak jak ostatnio prosiłem Was, żebyście dali komentarze i suby. Trochę tego przybyło, około 20 sztuk po ostatnim filmie. Ale oczywiście liczę na więcej, bo jak wiecie, cel jest 1000. W tej chwili jest 821, patrzyłem przed chwilą. Nic Wam to nie szkodzi, może Wam to tylko pomóc, przypomnę Wam, że jest nowy film. A ja nie chcę Was namawiać, więc pewnie robię to ostatni raz, przypominam. Zawsze daję na końcu filmu planszę z prośbą o suba. Więcej nie będę mówił na filmach, bo nie lubię tego robić. Ale jako że mam cel, który sobie postawiłem w Sylwestra, że chciałbym mieć przynajmniej do majówki tysiaka, to zamierzam go zrealizować. Nie wiem jeszcze jak. Dlatego prośba do Was, jak nie daliście, a ze statystyk wynika, że 99% ponad oglądających nie dało suba, a oglądają regularnie. Więc jeszcze raz wielka prośba o suba, łapkę w górę i komentarz. Na pewno wtedy filmów będzie więcej i bardziej będzie mi się chciało nagrywać dla Was. Chociaż i tak mi się chce, więc i tak nie przestanę, nawet jak nie dacie. <laughs> Do zobaczenia za tydzień w sobotę.